Witamy w filmie, gdzie będziemy testować okręty bojowe. Na początek lotniskowiec, uzbrojony w śmigłowiec, samolot bombowiec, myśliwca. Teraz zrzucamy bomby ze śmigłowca. Samolot szturmowy, uzbrojony w trzy wyrzutnie rakietowe i jeden karabin maszynowy. Ten rodzaj bombowca jest bardzo mocny, uzbrojony w jedną laserową, laserowo kierowaną wyrzutnię rakietową, dwie zwyczajnie nakierowywane i jedną bombę atomową. Za jakiś czas przejdziemy do następnego okrętu. Samolot ma jeden problem, że, że, na, że atomówka na nim jest tylko jedna, więc bombę atomową można zrzucić tylko razem, a potem trzeba przeładowywać. Samolot ma czternaście tysięcy procent życia. Po przeładowaniu, jak widać, można ponownie zrzucić bombę atomową. Rakiety kierowane laserowo mają daleki zasięg i w każdym momencie można zmienić kurs ich lotu. Jak okręt, który teraz atakujemy, zostanie zniszczony podczas, podczas wystrzelenia rakiety. Zwykłe rakiety, jak już zostaną nacelowane, a przed uderzeniem okręt zostanie zniszczony, to po prostu do niego lecą i mimo że jest już zatopione, i tak w niego uderzają. Sam lotniskowiec jest bardzo dobrym lotniskowcem. W tym filmie pokażę jeszcze okręty, krążowniki z gry Modern Warship, krążowniki, niszczyciele, ogólnie takie z dużą ilością rakiet. A więc oglądajcie do końca.
Teraz akurat niszczymy łódź podwodną. Bombardowanie bombami, których spada dużo naraz, jest trudne na małych okrętach. Dlatego bomb, które spadają w dużej ilości, najlepiej się używa na lotniskowcach lub pancernikach. Z- za sekundkę przejdziemy do następnego okrętu. Następny okręt. Uzbrojony w dwie rakiety atomowe, jednego śmigłowca wyposażonego w wyrzutnie rakietowe i torpedowe, karabinek maszynowy i wyrzut i rakiety przeciw samolotom, myśliwca F dwadzieścia dwa i J dwadzieścia sześć, który ma opcję wykręcenia silnika, przez co może stać w powietrzu. Jest uzbrojony w jeden karabinek maszynowy i pięć wyrzutni rakietowych, z czego jedna mm, przeciwsamolotowa. Sam lotniskowiec mm, może mm, mieć na swoim pokładzie trzy rodzaje mm, obiektów: myśliwiec, szturmowiec i śmigłowiec. Ten samolot ma nietypowo umieszczony karabinek maszynowy. Jest jeszcze też uzbrojony w granatnik. Ma mało, mm, y, ma mało mm, ładowni do przeładunku samolotu, ale inny ma tego więcej. Samolot sprawuje się najlepiej na łodzie podwodne, którym akurat skończyło się powietrze i nie mogą się zanurzyć. Wtedy nie mogą uniknąć ataku samolotu, a więc jest bardzo łatwo zniszczyć w tej pozycji.
Same samoloty mają w miarę dużo rakiet, z czego jedną przeciwlotniczą, jak mówiłem. Śmigłowiec może rzucać torped-, może rzucić jedną torpedę, która potem zamienia się w dwie torpedy. Wbijcie na mój kanał i obejrzyjcie filmik, w którym testuję działa. Na tym filmie jest test działka z, z festiwalu walentynkowego i innego działa, które też jest bardzo fajne. Teraz przejdziemy do następnego okrętu. To ten lotniskowiec, który mam, mówiłem, ma więcej punktów przeładowania niż każdy inny. Śmigłowiec ten co zawsze. Dron, który, który jest główną nagrodą festiwalu księżycowego Nowego Roku, który niestety się już skończył. Były tam fajne nagrody, tak jak pewien taki bardzo dobry śmigłowiec, który jednak nie był aż tak dobry, że go sprzedałem. I, i tak właśnie na tym okręcie mam laserową obronę przeciwlotniczą. Nie latałem samolota, więc nic się nie aktywowała. Dron X czterdzieści siedem B z upgrade'owanym poziomem życia i zasobami pokładowymi, co pozwala, żeby, żeby na lotniskowcu nie był jeden dron, tylko dwa. Teraz F dwadzieścia dwa, myśliwiec, który akurat nie będzie nic w tym filmie robił, tylko się kręcił. I teraz mój ulubiony szturmowec z tej gry, uzbrojony w jedną baterię, dwie baterie rakietowe, jedną przeciwlotniczą, jeden granatnik, jedną wyrzutnię torpedową.
Samoloty osiągają dużą prędkość po przyspieszeniu. Poziom przeładunkowy tego okrętu to około sześćset sztuk, a więc jest w lepszym poziomie przeładowania samolotów niż wcześniejszy lotniskowiec. Zostawcie lajka, jak będziecie chcieli, żebym zrobił filmik z testu wszystkich pancerników w grze. Parę tygodni temu został dodany pancernik Bismarck. Kogo stać? Polecam ten okręt. Polecam też samą grę Modern Warship. Można w niej pływać okrętami bojowymi, wygrywać y, rundy. Wtedy dostaje się kasę, za którą można kupić nowe okręty. Zaraz przejdziemy do następnego, do następnego okrętu, a więc przechodzimy. Teraz krążownik uzbrojony w... I oczywiście ten śmigłowiec. Do uzbrojenia krążownika przejdziemy później. Krążownik jest uzbrojony w dwie wyrzutnie rakiet. To działo walentynkowe z festiwalu walentynkowego, o którym wam wspominałem. Dwie wyrzutnie torped i dwa granatniki. Działa są też dwa. Po tym okręcie będzie jeszcze jeden okręt. Sam okręt rozpędza się do dwudziestu dwóch węzłów.
Ma w miarę duży poziom pancerza, ale wcześniejszy lotniskowiec miał tego pancerza około pięćset ileś, pięć tysięcy ileś. A więc oczywiście po upgrade'owaniu normalnie ma czterysta tysięcy, a po upgrade'owaniu pięć tysięcy pięćdziesiąt dwa tysiące życia. A więc polecam kupić te okręty w tym filmie, bo są bardzo dobre. Jeden z filmów, który widzieliście, z tym lotniskowcem, który miał te samoloty, które mi się podobały, to był zwykły lotniskowiec z, z jedynie z zmienionym uzbrojeniem, a teraz przechodzimy do następnego okrętu. Typowa fregata rakietowa z innym lotniskowcem, to znaczy śmigłowcem. Uzbrojony w cztery wyrzutnie rakietowe, dwa granatniki, dwie wyrzutnie torpedowe i dwa działa. Rozpędza się do dwudziestu dwóch węzłów, tak jak w sumie ostatni okręt. Cały film jest przyspieszony, a więc nie pytajcie się, czemu tak to szybko leci. Sam okręt ma też punktów życia jak ostatni. Jak wam się spodoba, to kliknijcie subskrypcję z dzwoneczkiem i czekajcie na następne testy okrętów. To koniec.